Dzień dobry, troszeczkę późno, a ja przyjechałem po przynęty wędkarskie, nie do sklepu. Lecimy na magnesik, lecimy na magnesik, mam nadzieję, że uda mi się troszeczkę porzucać. Jest godzina no za 27, nie wiem, kiedy się ściemni, chmurki trochę naszły, od jutra ma padać deszcz, a nie mogę mu siedzieć. Długi weekend, dzisiaj magnesik, jutro jakaś wykrywka, oczywiście wy wykrywkę zobaczycie troszeczkę później, to ja lecę, jutro film się wyemituje. Film się wyemituje, jaki pewny, że materiał nagra. Jeszcze nie nagram, jeszcze nie wiadomo, czy nagram materiał, różnie to bywa, można czasami chodzić, znaleźć mnóstwo rzeczy, a czasami można chodzić i nie znaleźć po prostu nic. Z mojej strony wielkie podziękowania dla Łukasza, Łuki Szczecin. Serdecznie dziękuję Ci, kochany, drogi przyjacielu, za tak cudowny prezent. Zobaczcie, co dostałem od Łukiego. Coś niesamowitego. Łuki, jeszcze raz Ci bardzo dziękuję. No to jak widzicie, będzie skok do wody, będzie skok do wody. Lecimy za skarbami. Trzeba jeszcze obsadzić sito, znaleźć troszeczkę czasu. Jestem w trakcie przeprowadzki, szukania domu do przeprowadzki, także zobaczymy, kiedy to nastąpi, ale woda się ogrzeje. Wodery już są, także no super. Jeszcze jedna sprawa, wielkie gratulacje dla Golden Mańka, dla Mariusza Cieplucha. Pewno widzieliście film, widzieliście strzał Mańka, widzieliście tą monetę, kto nie widział, serdecznie zapraszam. Ja się bardzo cieszę, gdy ktokolwiek znajdzie coś wspaniałego, a tym bardziej, że znalazł to nasz rodak, Polak, ksywa zobowiązuje, czapka z głowy, naprawdę coś wspaniałego. Także dobra, ja nie przedłużam, tam ktoś chodzi po krzakach. Ja nie przedłużam, widzimy się już nad rzeką przy pierwszym rzucie. Oj, będzie się działo, żebym komuś tylko nie wywalił w bańkę. Lecimy łapać przynęty wędkarskie. Dobra, dotarłem nad rzeczkę. Magnesiarzem nie jestem, ale lubię to. Fajna zabawa, także co jakiś czas trzeba sobie wyskoczyć. Rzeczka wygląda tak, tu jest most. A tutaj jest taka głębia. No i zobaczymy. Pewnie będę rzucał do momentu, aż przyjdzie jakiś wędkarz i powie, czemu kłusuję i na linę ciągnę sieci. <laughs> No zobaczymy. Dobra, rozwijam sprzęcik, magnes jaki jest, taki jest. Jak mówię, magnesiarzem nie jestem. Co? Pociskamy, tylko żeby tego mostu tutaj nie złapać. Będzie gitarka. Dobra, pierwszy rzut, rozkładam kamerkę, ustawiam ją i pierwszy rzut nagrywamy, potem przerzucam kamerę na klatę i też rzucamy wspólnie. Niech lina namaka.
Nie mam do czego przywiązać, to wiążę do nogi. <laughs> Ale powiem wam, że linę trzeba po eskapadzie magnesowej gdzieś wywieszać, bo leżała 3 miesiące w pudełku i cała mokra. Dobra, pierwszy rzut. Jedziemy. Czekajcie, ustawię tą kamerę. Dobra, ciśniemy, kochani. No, zobaczymy, czy pierwszy rzut będzie szczęśliwy. Nic nie ma. Nic nie ma. O, ale się haczy. Jakieś krzaczory. Niesamowite. I patrz, co my tu mamy. No niestety jakieś kawałki blaszek. Jeszcze z jakimś tynkiem. Zdejmujemy tu dziadostwo. Dobra, kolejny rzut. Będę się starał tak raz przy raz. Mówię, nie zmieniam miejscówy. Obrzucamy to raz przy raz dokładnie. Jakaś godzinka, chyba że ręka odpadnie. O, czuć opór, ale jak mówię, są to jakieś krzaczory. Ale liczę na przynęty wędkarskie, także bądźmy dobrej myśli. Rzucać, ściągać, rzucać, ściągać i będzie gitareczka. Idzie lekko, czyli nic nie ma ciekawego. Ale dopiero drugi rzut. Co to jest? Czysto. Dobra, rzucam i przestawiam kamerkę na klatę, będzie nam wygodniej. Opa! Poszła. Powiem wam, że spodziewałem się czegoś lepszego. Ja już wykonałem kilka rzutów. O, teraz coś przyhaczyło się. Ale tu jest czyściutko. Nawet haczyka wędkarskiego nie ma. A sam wiem, że tutaj sporo haczyków urwałem. I blaszki, i woblerki. Wiem, że magnes jaki jest, taki jest, także magnesiarze niech się nie śmieją.
Nie ma nic. Dobra, spróbujemy tutaj wzdłuż. O! Ale zabawa, zabawa przednia. Kto ma okazję, ale tak nie ma swojego magnesu, niech od kogoś pożyczy, bo jest fajnie po prostu. Ale ekstra miejsce na rybki i niedługo tutaj przyjadę. Można sobie rzucić tutaj gruntóweczkę. Tutaj jakiegoś żywczyka. Oj. Wiem, że technika ściągania liny też się liczy. Oczywiście żartowałem z tym, że to jest takie proste, rzucamy i ściągamy. Bo widziałem nieraz u chłopaków, typowych magnesiarzy, zawodowców, mistrzów, jak Kuba z kanału Jacob July, Marcin z kanału Tam na dnie i wielu innych. I nie jest to aż takie, takie proste. O, patrzcie, mamy drucik. Taki drucik ja będę rzucał tutaj. No i kawałeczek kotwiczki wędkarskiej. Widać, że swoje już przeleżała, bo został tylko jeden ząbek z trzech. Dobra, lecimy. Myślałem, że będę miał za mało liny, bo to jest bodajże 25 metrów, ale w zupełności starcza. Zostaje jeszcze jakieś 3 metry w łapie po rzucie. Także elegancko. I się zrobiła piękna wiosenka, zielono, cichutko. Pięknie. No spodziewałem się, jak mówię, spodziewałem się czegoś lepszego tutaj. No ale to jak z wykopkami, nigdy nie wiemy. Jest to jakieś drzewo. Wiem dokładnie o tym, jakiś wielki konar, gdyż urwałem na nim kilka blach i muszę uważać właśnie, żeby tam się lina nie zaplątała, bo niestety nie będzie możliwości podczepienia jej pod żadne auto, wyciągnięcia. A szkoda by było tego magnesu, chociaż to był jakiś tani. Dobra, mamy coś. Kochani, zobaczcie, co tu się dzieje. Jakie blachy. Wszystko pordzewiałe. No ale dobra, coś się czepia, także nie jest źle. O, tutaj jakiś taki elemencik, malutka jakaś klamerka. Lecimy. Poszło. Nie tak lekko, jakby się mogło wydawać, oglądając filmy chłopaków. A, rzucam. Ręka dostaje. Dostaje po garach, a przyznam się, że jestem tylko 20 minut. A wiem, że chłopacy potrafią kilka godzin ciskać tym magnesem, ciskać, do tego jeszcze wyciągać. Oj, oj tak, tutaj coś miałem, ale Ale puściło, kochani. Puściło. Ale czułem, że jest coś konkretnego. Aczkolwiek może jest. Poczekajcie. Powolutku. Nie robić gwałtownych ruchów. Puściło, ale jest tu jakiś kotlet. I zaraz tam rzucam. Tutaj gdzieś kawałeczek. Podkowa na szczęście. Patrzcie się. Jaka podkówka. Połowa. O, jest. Mały magnesik, ale wam powiem, że jak złapię, to trzyma. Taka podkóweczka. Ale jak mówię, tu coś jeszcze było, także kawałeczek. I zobaczymy, może się czepnie. Albo to była ta podkowa i po prostu tak wadziła. Potem się przesunęła. Mamy podkowę. Dobra, czyścimy. I jazda. Ten magnes, który mam, który widzicie, którym rzucam, bardziej by się nadawał do opuszczania, do studni. Albo przymockować go na jakąś sztycę. Ale jak mówię, chodzi o zabawę. To jest najważniejsze. Jestem w miejscu, gdzie nie muszę się niczego obawiać. Żadnego niewybuchu, żadnego granata, żadnych innych cudów, wianków, które by mogły stworzyć jakieś problemy. Jak wspomniałem, przynęty wędkarskie. O to mi najbardziej chodzi. O, moi drodzy. I tu jest kotlet. Tu jest kotlet. Puścił. Puścił, ale coś jest. Coś jest i będziemy próbować. Zobaczcie, znowu te śmieciory, kamienie magnetyczne jakieś. Dobra, zobaczmy tutaj ten kawałek. To chyba, że jakiś krzak był. Ale 2-3 razy można spróbować. Jest to takie specyficzne walnięcie, jak się coś przyczepia do magnesu, ale trzeba się po prostu tego nauczyć. Nauczymy się powolutku. Czysto. Błotko tu mi się zrobiło. O, tu jakaś jeszcze zacna butelczyna z takim znaczkiem. Popijali sobie. Dobra, niech tu leży.
Oj, przydałby się jakiś fajny strzał na takie rozruszanie, na adrenalinkę, na emocje. Ale myślę, że bardziej w mieście, są u mnie w mieście, wiecie, takie kanały różne, ale naprawdę ciekawe, dość ciekawe. Ja się wybieram do tak zwanego tutaj u nas kancylu, takiego jakby urzędu miasta, o jakieś pozwolenie, zapytać się, jak to wygląda, przecież w sumie nic złego się nie robi. Wyciąga się jakieś tam dziadowskie śmieci, które o, ale poszło w mordę błoto. O, panie. No ale wiecie, jak się człowiek nie pójdzie, nie zapyta, to mogą być problemy. Pewnie jak się zapytam, problemu z tym nie będzie, żeby sobie szukać, a pewnie jakby się nie zapytał, byłoby pod górkę. Bo po prostu trzeba się czasami pokazać, że jest się urzędnikiem państwowym. Ale jak mówię, będzie więcej czasu, bo naprawdę mam ten czas ograniczony ostatnio, kochani. No niech coś się przyczepi, jakiś kotlecior. Chyba złe miejsce wybrałem, ale dobra, próbujemy. Także mówię, jak będzie więcej czasu, będzie więcej tego magnesiku. No i jak już wspomniałem, tak, tu coś jest, tu coś, tak kochani, tu coś jest na 100%. To, co było kilka rzutów temu, bo się przesuwa, tak, przyczepiło się. Dobra, ja będę z tym walczył, dopóki tego nie wyciągnę. Będę z tym walczył. Nie wiem, co to jest, ale będziemy próbować. Matko Boska. To jakaś ryba chyba się rzuciła tam. Dobra, próbujemy. Wzruszymy to trochę. Oderwie się od tego mułu. Jest znowu. Tak, o. I czuję, moi drodzy, że czepia się. No ale nie ten magnes. Ile dam radę, tyle będę próbował. Jeszcze z kilka razy tutaj blisko, a potem po prostu przy ściąganiu będę. Patrzcie, jest, widzicie? No ale mówię, nie ten magnes puściło. O, trzyma jeszcze. Ale już poszły bąble, patrzcie, poszły gigantyczne bąble. No cholera. Nie wyciągnę tego. Nie wyciągnę, bo to czuć po prostu. To się wie, to się czuje. Czy się coś wyciągnie, czy nie. Dobra, wyłączam się na razie. Jak coś będzie, albo wytargam to coś, co tutaj jest gigantyczne, to się włączy. O, teraz coś tu się przyczepiło. Zaraz poczekajcie, założę rękawiczkę i sprawdzamy, czy jakieś dziadostwo. Mówię, nie zbieram złomu. Patrzcie. Tutaj jest coś zacnego. Tu jest coś fajnego. A, to będzie kolczyk od krowy. Kolczyk od krowy albo od jakiegoś innego zwierzęcia.
Hodowlanego i jest taki sam drugi, patrzcie. Takie dwa haczyki. Tak zwane klipsy, kolczyki. Dobra, rzucamy tutaj. Ja chciałbym coś zacnego, właśnie mówię o tych przynętach wędkarskich, dlatego że no nie ma u nas gdzie sprzedać tego złomu. Jeszcze tam miedziucha, aluminium ma tam swoją jakąś cenę. Z tego co się orientuję, to miedź, no ale miedź się nie przyczepi do magnesu, nie? Miedź jakieś chyba 5 euro, coś takiego. Taki sam prawdopodobnie przelicznik jak, opa, jak w Polsce. Poszło. Dobra, chwila odpoczynku. Powiem wam, moi drodzy, że walczę i walczę z tym. Nie wiem, co to jest, ale zrobiłem sobie taki rekonesans i ma jakieś 1,5, może 2 metry. Czułem, że podnoszę to. To może być jakaś gruba blacha. Gdzieś się przyczepiło chwilkę płasko i czułem, że idzie do góry. Tak wiecie, jakbym to stawiał na sztorc. O, właśnie w tym miejscu jest. I rzucałem tam, rzucałem na środku, rzucałem po lewo. I jak to ruszam, to wszędzie idą bąble. Patrzcie, mam to. O, i podnoszę i puszczę. Nie ten magnes. No niestety nie dam rady. Chociaż jakby może tam lina się jakoś zaczepiła za to, czy coś w tym stylu. Ale jeżeli jest to blacha jakaś płaska, to no nie ma szans, ale zobaczcie. Ale to jest naprawdę kotlet, nie? Patrzcie, rzucam. Rzucam i już siedzi. Uuu, siedzi. Ale co z tego, patrzcie, jakie tam bąble teraz idą, jak to poruszyłem. Co z tego, że siedzi jak puszcza. Staram się powolutku, naprawdę. Patrzcie, bardzo delikatnie puściło. Idzie jakieś parę centymetrów i czuję, jak się szura po tym magnes. Łapie i puszcza, jest to coś płaskiego. No kurde, chciałbym to wyciągnąć. Dla własnej takiej, wiecie, satysfakcji i ciekawości, kurka wodna. Ajeju, jeju. Dobra, jeszcze raz. A nuż widelec wyjdzie z tego mułu. Ale jest to gigantyczne. No i już to mam, patrzcie. Już trzyma. Już trzyma cholerstwo. I puszcza. Byłby ten magnes jakiś tam, nie wiem, nie znam się tego maktomu, nie maktomu, jakieś 300, jakiś go, patrzcie, i ruszam to. Unoszę i kładzie się. Unoszę i kładzie się. Kurde, jak to oderwać. Puściło, kurka. To jest tak jak z niewykopanym dołkiem, gdzieś jest sygnał, nie można tego znaleźć. A tutaj nie mogę wytargać tej blachy. Cholera jasna. Ale jestem zniesmaczony. Piękny rzut, piękny rzut. Tylko żeby był piękny fant jakiś. Jedziemy.
O, mamy coś. Albo krzak. Trzeba się nauczyć tego magnesu, jak mówię, to nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać. Trzeba też rozróżnić kamienie, krzaki i metal, który się, ale się uwaliłem, który się przyczepi. Mówię, nie jest proste, ale fajne. Najważniejsza, dobra zabawa. Ale nie mam wciąż przynęt wędkarskich, a kurde, po to przyjechałem. Dobra, co? Matko Boska, co to? Patrzcie, co ja tu znalazłem. Moi drodzy, co to za element? A, coś od auta. Od amortyzatora prawdopodobnie mocowanko, tak. Fajnie, coś się czepnęło. I widzicie, można rzucać, rzucać. Magnes pójdzie kawałeczek, parę centymetrów. A co to jest? Jakaś puszka. Kawałeczek w innym kierunku, parę centymetrów i dlaczego mówię, taki terenek można rzucać kilka godzin i zawsze coś tam się przyczepi. Jest pięknie. Teraz takie cuda niewidy, węgorze rzeczne powyskakiwały. Taki pręcior. A to jest taki drut. Zwitek drutu. Drut kolczasty. Gwózdek. I jakieś śmieciuszki. Dobra, jeszcze raz na żywo próbujemy tego wielkiego kotleta tutaj. Ale kiedyś go wyciągnę. Albo go wyciągnę, albo pozrywam kupę przynęt, jak będę tutaj na ryby przyjeżdżał, bo naprawdę to jest przepotężne. Jest, patrzcie. I siedzi. I siedzi. I jak to wytargać? No ruszam, patrzcie. Ruszam cholerstwem. I puściło. I znowu trzyma. Magnes przeskoczył jakieś 40 centymetrów, jak go tak do góry podrzuciłem. Patrzcie. O Jezu. No nie. Nie pójdzie. Jakbym się starał, tak nie pójdzie. Wiem, że nie jeden by nie ustąpił. Wszedłby do tej wody. Ale no niestety trochę za zimna, trochę za głęboko i nie będziemy kombinować. I na tym polega cała zabawa, żeby sobie narobić tutaj problemów jakichś. Po prostu. Patrzcie, i przesuwa się w lewo. Czyli to musi być uniesione. Uniesione kantem. Kant idzie u góry, pod skosem i lina się przesuwa. Ja już to trochę mówię, naruszyłem, bo ten muł to wszystko się ruszyło. Poszło. O Jezu! Miał być relaks, a tu są kurde nerwy, żeby to wytargać. Dobra, ciśniemy dalej. Żadnej blaszki na ryby nie mam, aż Aż bardzo się dziwię, wam powiem. No, Zoltanku, nie stawaj na linę, bo wywiniesz orła i będą cyrki. Fajnie jest. Ale jeszcze z pół godzinki i trzeba się zawijać. Odpocząć troszeczkę, przyszykować sprzęt wykopkowy na jutro, na poranek, godzina 6. Pobudeczka, ogień na tłoki i lecimy. Dobra, może spróbujemy w tą stronę troszeczkę, tutaj bliżej mostu. A! Dobrze, że z samochodów przejeżdżający ludzie nie widzą, bo myśleli, że jakiś upośledzony. No tak tutaj nie znają się na tych rzeczach, na magnesach. Pomyśleliby, no kurwa, co on robi tutaj? Człowiek rzuca linę, ściąga, rzuca, ściąga. Rozładowuje emocje. No nie ma nic. Wrócę bez przynęty wędkarskiej. Oj. Oj. Patrzcie, tutaj coś się czepia. Coś się czepia, ale... Dobra, nie wrzucać mi proszę, że nie ten magnes, że zła technika. Staram się. A jak wychodzi, to sami widzicie. Patrzcie, jakie będzie teraz. Tylko żeby mostu nie złapał. Poszło. No, teraz cała lina wyrzucona. Kto tu mi wypisuje? Kto mi wypisuje, jak ja na takim relaksie pięknym. Zobaczcie, w oddali góry. Słoneczko zachodzi. Ptaszki mi tu śpiewają. Cudownie. Jest przepięknie. Ale łapy mokre. Już normalnie tą skórę mam białą, jakieś rękawiczki trzeba kupić takie, wiecie, gumowe do łokci. I będzie lepiej. Pochlapany cały. <laughs> Patrzcie, i znowu to cholerstwo mam. Przed chwilą miałem tam, zobaczcie jaka odległość i to jest to samo, nie? Panie kochany, no chociaż się pokaż. Czym ty kurde jesteś? Nie, nie da rady. Nie będę się nad tym rozwodził, bo no nie wyciągnę tego. Nie ma najmniejszych szans. Może blacha z tego mostu jak budowali, czy jakiś wspornik, jakiś słupek. Ach, patrzcie, ile natargałem. Blaszek. Co to jest, monetka? Patrzcie się. Nie. Dziadostwo jakieś. Jakieś dziadostwo. Dobra, 10 rzutów i smuga na kwadrat.
Znowu drut kolczasty. I taki gwóźdź jakiś dziwny. Z taką główką. No, dobre i to. Patrzcie, tu jest coś ciekawego. Jakiś taki kluczyk, zaworek. Patrzcie się. Nie wiem, co to jest. Czy to jakaś igła była? Kurde, no fajne. Ale zero pojęcia. Tak, ale patrzcie, tu jakaś igła wystaje, może taka... Tak, to jest strzykawka metalowa. Dokładnie. Chyba, no chyba, że się mylę, to mnie poprawcie, patrzcie. Tak, to będzie strzykawka metalowa. Ale jaja. Żegnam się z wami, moi drodzy. Niestety tego kotleta nie wytargałem. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, piszcie komentarze. Bawmy się po prostu. Ja tu jeszcze wrócę. Nie jestem magnesem, ale wrócę tutaj. Do następnego i następny filmik. Kopanko, standardowo. Teren, łopata, wykrywacz. I jazda, moi mili. Serducho dla was. Trzymać się.